Jedna z sytuacji, kiedy chcemy policzyć rozdział strumieni i regulować odpowiednim podziałem na dwa strumienie, to jest sytuacja taka, jaką mamy na przykład w destylacji, tylko chciałem na chwileczkę wystawię kolumnę, nie będziemy jej liczyć, tylko chciałem pokazać, w jakim miejscu to może mieć znaczenie. Ja tu się przybliżę. O, dokładnie. Jeżeli mamy destylację, skropliliśmy opary na szczycie kolumny i teraz faza ciekła wpływa do zbiornika powrotu, to tutaj na wyjściu, tu już nawet mamy uchwyt przygotowany pod strumień, na wyjściu dzielimy ten strumień na zawracający strumień orosienia oraz odbierany tutaj na czerwono, teraz tak chwilowo rysowany strumień destylatu. Taki rozdział strumienia jest też takim celem regulacji, tak żeby można było stosunek powrotu odpowiedni określić, no to właśnie rozdział strumienia w takiej sytuacji jest potrzebny, regulacja czy ustawienie. Zróbmy coś takiego. Może już bez kolumny w tej sytuacji, ale taki rozdział, ja sobie pozwolę go tak tutaj ustawić. O, mamy tutaj jeden strumień, o przepraszam, będziemy go rozdzielać przecież. Tutaj jest drugi strumień, trzeci, dobrze. I divider. Szukam dividera. Gdzie on tutaj jest? Był tu wyżej. O tu. Rozdział strumieni. Na tutaj dwa strumienie. W jakichś proporcjach. Chcielibyśmy, załóżmy, 2 do 3. Proporcje 2 do 3. Pokażę Wam sposób policzenia tego przypadku bez użycia węzłów hydraulicznych. Czyli unikamy tej złożoności hydraulicznej tutaj w taki sposób, żeby uprościć troszeczkę, ale też niepotrzebnie nie komplikować. Składnik woda. Składnik woda jest, świetnie. Załóżmy, wpływa 20 stopni, znowuż 1 bar, hydrauliki teraz nie rozważamy, 100 kg, to są tylko przykładowe dane. Rozdzielimy w ilości 2/3, może jak będzie 300 kg, to 2/3 to będzie 100 i 200. Będą takie bardziej okrągłe liczby. 300 kg wody na godzinę. I teraz tak będziemy regulować zaworem regulacyjnym, żeby faktycznie uzyskać taki przepływ. Na razie aparaty rządzą, przepływy rządzą aparatami, ale w tej sytuacji na dividerze, ponieważ to jest taka duża liczba jakby stopni swobody, musimy my zdefiniować ten rozdział, który sobie życzymy. A zatem załóżmy, że w dwójce do góry będzie płynęła 1/3. 0,333 mogę tak to wpisać lub też mógłbym wpisać Konkretny przepływ, na przykład 100. Na jedno wychodzi. I teraz, gdy to przeliczę, run, no to dokładnie tak mi się te przepływy ukształtują. Prawy guzik, obejrzymy sobie strumienie 300, 100, 200. Podział jest 1, a 1 jakby do 2 w tym miejscu. Dobrze, niech będzie 1 do 2. 1 do 2. I taki chcemy utrzymać na sposób regulacji teraz. No to wstawiam. Załóżmy, że będę regulował za pomocą strumienia tego górnego, tej dwójki teraz. Tak sobie zdefiniuję ten układ. Wstawiam zawór regulacyjny. Insert, UnitOp. Zawór regulacyjny. Potem będzie regulator, robię na niego miejsce, ale jeszcze go tutaj nie wstawiam. I to jest ta sytuacja, o której mówiłem przy regulowaniu, że ChemCAD nas pyta, pod który strumień chcesz projektować zawór. Otóż mamy tak. Ja może ustawię TP boxy, żeby to było lepiej widoczne. TP box dla wszystkich strumieni. Poproszę o jednostki i generate boxes for all streams. Zobaczcie. Mamy taką sytuację, że o, tutaj jest taki strumień, a tu jest taki. W tym układzie, zależnie od tego, jak będziemy zmieniać położenie tego zaworu, jak będziemy stwarzać opory na przepływ za pomocą zaworu, tak też ten strumień się będzie tutaj nam pierwszy rozdzielał na te dwa strumienie. Ale maksymalny przepływ, jaki może się pojawić na tym zaworze, byłby wtedy, gdybyśmy tutaj w pełni pozwolili na przepływ bez oporu, a tutaj na przykład zablokowali ten przepływ. Czyli 300 kg jest czymś, na co ten zawór musi być przygotowany, a nie 100 kg, które bezpośrednio teraz w tej chwili tutaj dopływa. A zatem będziemy projektować ten zawór pod strumień o w tym miejscu, a nie w tym miejscu. I jednocześnie może pozwolę sobie zmienić jego ciśnienie 1.1, ponieważ projektujemy zawór. 1.1 jeszcze nie jest to odzwierciedlone w tym TV Boxie, ale za chwileczkę będzie. Projektuję, zaznaczam, potem sizing, a następnie control valve. Pod strumień i teraz jedynka. Wcale nie musi to być ten strumień, który pierwotnie był dołączony do zaworu. Zachowanie ChemCADa jest troszeczkę inne w tym momencie, minimalnie. Po prostu ChemCAD nam nie przepisuje tych danych do zaworu, musimy sobie sami je poprzepisywać. Chyba że mnie ósemka miło zaskoczy. I jedynka w tym miejscu. To nie kasuje tego roztworu, tego wydruku tutaj w tym miejscu. Zobaczmy, czy w zaworze pojawiły się wartości. Nie pojawiły się. Dobra, czyli CV jest 9, CV jest 9, to już sobie zapamiętuję. I przeciwciśnienie zdefiniowałem jako 1. Te dwie rzeczy muszę wstawić.
CV jest 9, przeciwciśnienie jest 1, no i tutaj korespondencja pomiędzy liniowością a takim, jakim to jest ustawienie. Dobrze. Ten zawór, niech on się ustawi na razie pod te przepływy, które są tutaj liczone. Klikam OK. Po prostu. Bez żadnej modyfikacji. Run. Jest. Czyli 100 kg zostało tutaj ładnie policzone. Ale za chwileczkę w dynamice ten zawór zacznie faktycznie sterować przepływem. I to będzie też ten moment, kiedy skoro to aparat ma rządzić przepływem, to w takim razie, tutaj zobaczcie, którą opcję ma ChemCAD, no właśnie, wziąć pod uwagę. Czy to, o czym mówi nam divider, że ma tu się pojawić 100 kg, czy to, o czym będzie w dynamice mówił zawór, że tu ma się pojawić taki przepływ, jaki on sobie wyliczył. Wygląda na to, że mamy konfliktowe ustawienia. No, w tej sytuacji jeszcze tak, ale za chwileczkę w dynamice, tak uprzedzę fakty, na drugiej zakładce tutaj wskażemy w zaworze, że to zawór liczy swoje natężenie przepływu, które za chwileczkę, o, tutaj wstawia w to okienko i ta wartość, to jest 100 kg na godzinę, ma być skopiowana do aparatu o numerze. I tu wstawimy 1 do pola odpowiedniego, ale to zrobimy zaraz w dynamice, bo chciałbym jeszcze zestawić tutaj regulator. Od razu czas opóźnienia dla zaworu wpisuję. To wszystko. To wszystko. I regulator. Prawy guzik, insert UnitOp i regulator. O tutaj. Wybrałem taki bez oznaczeń. Mam nadzieję wiadomo dlaczego, ponieważ nie ma takiego oznaczenia tak dla podziału strumieni. Więc wybrałem taki po prostu goły regulator. W zaworze wskażę, że trójka opiekuje się tym zaworem, czyli tutaj mamy PID controller i o numerze 3. To wszystko, jeśli chodzi o zawór. A regulator, no to ustawiamy po swojemu. Czyli tak, proces jest hydrauliczny, bardzo szybki, kwadratowa funkcja. Znowuż 100, domyślna wartość. Podział. Tak naprawdę nie będziemy regulować przepływem, ale my chcemy regulować podziałem. Więc ten podział może się zmieniać, no zależnie od który strumień, natężenie którego strumienia przez który podzielimy.
Teraz się zdecydujmy. To będzie strumień dzielony 2 na 3. Czyli to będzie 1 druga. Będzie tutaj jest 100, a tutaj jest 200, czyli to będzie 1 druga na tym etapie liczona. Czyli to będzie jakaś wartość dodatnia od bardzo małej liczby do załóżmy na przykład 10, ale to jest arbitralne moje tutaj wpisanie, że gdybyśmy chcieli na przykład aż do 1 dziesiątej albo do dziesięciokrotnie większy przepływ tutaj zrobić, no to możemy do dziesięciokrotnego przepływu tutaj. Ustawiam, nie, to nie będą żadne przepływy, to będzie stosunek dwóch przepływów. Dobrze, regulujemy zaworem o numerze 2. I teraz załóżmy, jeżeli ten stosunek, jeżeli tutaj będziemy mieli, że stosunek za bardzo rośnie, robi się za duży, to wtedy co rób z tym zaworem, jak to jest 1 druga, to zakręcaj, rewers. Dobrze. A co jest mierzone? O właśnie, nie mierzymy żadnego przepływu, tylko stosunek dwóch wielkości. Na razie nie mamy jak tego zdefiniować, dlatego ja sobie pozwolę kliknąć OK. ChemCAD zbuntuje się, że tam czegoś nie wpisaliśmy, a stosunek policzy nam ten aparat, o którym mówiłem na początku, kontroler, ale ten kontroler i ten kontroler to są inne elementy. To jest nie regulator, ale wirtualny aparat. Ja go wstawię o tutaj za tym zaworem. Może ten TV Box troszeczkę teraz przeszkadza. Może go nawet usunę, on jest taki trochę redundantny. Tutaj. Dlaczego akurat w tym miejscu? Ponieważ ChemCAD policzy nam divider, policzy nam zawór i dopiero wtedy policzy nam ten wirtualny aparat, wirtualny kalkulator, żeby z niego skorzystał sobie PID, regulator PID. Wstawiam tutaj, a manualnie mogę też popodłączać, zobaczcie, też się da. I tutaj jest. To ten aparacik policzy nam ten stosunek. I właśnie go tak ustawiam. Ma on dwa tryby. W sumie trzy. Trzecim jest wyłączony, ale jeżeli nie liczymy tego wyłączonego, to mamy tryb w przód i tryb liczenia wstecz. Tryb w przód jest bardzo prosty do ustawienia. I taki właśnie wykorzystamy. Jeżeli chcemy po prostu coś policzyć, prostego, mieć jakiś wynik, no to tutaj feed forward się nadaje doskonale. Feed backward z kolei jest potrzebny wtedy, gdy chcemy dopasować jakąś wartość, na przykład reguluj tak położeniem zaworu, aby uzyskać jakąś wartość i ChemCAD wielokrotnie nam przelicza taki projekt. Tutaj feed backward, czyli ustawiamy wybieraną przez nas zmienną na jakąś wartość. Właśnie, a jaką zmienną chcemy tutaj ustawiać? Zobaczcie, na Calculated Results mamy do wyboru nasze zmienne. One nie są jakimś szczególną wielkością, żadnym przepływem. To są po prostu nasze zmienne, które możemy dowolnie wykorzystać. Wykorzystajmy może zmienną A.
To będzie nasz stosunek tych dwóch strumieni. Definiuję to w takim razie. Ustaw zmienną w aparacie i to jest dokładnie w tym aparacie, w tej czwórce tutaj. Czyli ustaw w sobie, niejako samym, zmienną A, tutaj local variable A, bez żadnego składnika, równą i teraz podzielimy dwa natężenia przepływu, dwójki i trójki. Dla strumienia drugiego bierzemy masowy przepływ, divide, dla strumienia trzeciego masowy przepływ. O. I teraz zobaczmy, jak to działa. Jeszcze nie klikam OK, chciałem pokazać Calculated Results. Tu jest puste pole jeszcze. Gdy teraz przeliczę ten aparat run this, to tutaj w środku w A pojawiło się, że podział jest 1 druga, 0,5. I to jest nasz set point. Ten stosunek. Local variable A. Jedyna uciążliwość, że nazywa się local variable A, o właśnie w aparacie o numerze 4 nasza zmienna regulowana to local variable A bez jednostki. Taka różnica. Takim wirtualnym aparatem możemy tak uelastycznia nam to troszeczkę. Możemy definiować własne sprawy. No właśnie, dobrze. Przeliczmy całość, run, continue. Zobaczmy, czy 0,5 się tutaj ustawiło. Jest. I to jest stosunek dwóch strumieni. Nie jakieś natężenia przepływu, tylko stosunek. Wchodzimy do dynamiki, bo jedną rzecz jeszcze chciałem Wam pokazać tutaj. Może już od razu w tym momencie też to ustawię. Niech zawór, który będzie regulował i który ma ustawiony PID controller jako 3, jako regulujący nim, niech on przekazuje rezultat swoich przeliczeń do tego tutaj dividera. A zatem najpierw, zanim to zrobimy, zorientujmy się, ja pamiętam, ale chciałem wszystkim pokazać, w którym miejscu wpisujemy przepływ dla strumienia, którym faktycznie ten zawór reguluje dla dwójki w pierwszym polu. Czasami to może być drugie pole więcej, gdyby było, mogłoby się jakieś inne znajdować. Tutaj w drugim, ten drugi strumień jest w pierwszym polu. Dlaczego to jest ważne? Bo w tym miejscu musimy wskazać, że to jest divider i to pole to jest to output stream number one. Number one. Output stream number one.
Dla pewności przeliczmy jeszcze raz. Jak jakieś zmiany robimy, wszystko w porządku. Teraz co zrobił ten projekt? Zawór policzył swoje 100 kg i tak naprawdę przekopiował je tutaj. Czyli się wszystko ładnie bilansuje. Koniecznie, koniecznie musi być mass flow rate tutaj wybrany. Mass flow rate, żebym nie zapomniał. Dobrze, że to tutaj jeszcze rzuciłem okiem. To jest nasz czas 0. Możemy przejść do dynamiki. No, zróbmy jeszcze na koniec szybciutko dynamikę. Proces jest szybki, 5 minut, sekunda. OK. Rejestracja aparatów. Rejestracja aparatów, rekord UnitOps, tak. Chciałbym przede wszystkim widzieć regulator i tutaj jego opcje. Możemy także sobie zawór regulacyjny zapamiętywać. Reszty raczej nie trzeba. Dla regulatora opcja numer 6, opcja numer 20. I uruchamiam obliczenia. Zobaczmy, co tam się dzieje. Chyba wszystko jest. Zobaczmy. No właściwie tak, tutaj 0,5, 0,018, stan ustalony, prawda? Można powiedzieć, nic się nie dzieje w tym układzie. Wymuszenie jakieś tutaj ładne zrobimy za pomocą funkcji rampy. Gdzie jest ta funkcja rampy? Załóżmy, że w pewnym momencie życzymy sobie, aby z tego 0,5 podział był na przykład na 0,4. Zobaczymy, jak tam się to policzy. Czyli w aparacie o numerze 3 nastawa jest teraz tym podziałem. Ona jest bez jednostki. Na początku jest 0,5. Do pierwszej minuty niech będzie 0,5, a potem załóżmy sobie, modyfikujemy w odpowiednio krótkim czasie na 0,4 i niech taka będzie utrzymywana do końca tego procesu. Oj, czemu mi się tak zrobiło? O, tutaj dobrze. No i zobaczmy, jak układ reguluje. Run from initial state. Ok, i tutaj jest bardzo ładnie. Zobaczymy sobie to w pełnym może zakresie. O, układ próbuje doregulować, jest działanie proporcjonalne. To ja tutaj jeszcze od razu dwie rzeczy ustawię. Bardziej intensywniejszą akcję i intensywniejszą i od razu wartość TI, jakąś taką bardziej agresywną, bardziej żwawą. O, można jeszcze dopracować. Zobaczmy to w pełnym zakresie. No, reguluje, nie rozwiązuje do końca, po prostu pokazuje, że teraz ta wartość to jest stosunek podziału dwóch strumieni. Za pomocą tego aparatu liczone.